Zadanie dwudzieste pierwsze. Matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, sierpień. Prosta L jest nachylona do osi O X pod kątem trzydziestu stopni i przecina oś Y w punkcie zero i minus pierwiastek z trzech, tak jak na rysunku. Prosta L ma równanie. No tutaj jest to bardzo ciekawe zadanie. Rzadko spotykane, nie będę ukrywać, rzadkie, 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 aczkolwiek to jest we wzorach maturalnych i my wiemy ze wzorów maturalnych, to tam chyba jest strona piąta, coś takiego, że współczynnik kierunkowy prostej A jest równy kątowi, tangensowi kąta nachylenia. W takim razie, mając tą wiedzę, wiemy, że nasze A to będzie tangens z trzydziestu, a ze strony piętnastej, stopni oczywiście, a ze strony piętnastej z w tej króciutkiej tabelki funkcji trygonometrycznych wartości tangens trzydzieści, trzydziestu to jest pierwiastek z trzech na trzy i to jest nasze A. Ale my mamy wyznaczyć wzór funkcji. Mamy dwie odpowiedzi z takim A i to jest A i to jest B. Ale mamy jeszcze ten punkt tutaj. Można by było podstawiać do naszej funkcji, ale wiemy, że jak podstawimy zero, bo przecież to jest punkt zero i minus trzy, no to to się wszystko skasuje, tak? Bo mamy y to się równa pierwiastek z trzech na trzy x plus b. No to jak tu postawimy zero, to to się redukuje, czyli w sumie wychodzi na to, że mamy b jest równe minus minus pierwiastek z trzech, czyli to będzie odpowiedź A.